Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. No, tak długo czasu nie minęło, ale jednak trochę. No i miejsce trochę bardziej spokojne, chociaż tutaj w kuchni akurat rządzi dzisiaj zmywarka, więc odgłosy. No i oczywiście dzieci, bo u nas dopiero zaczęły się ferie, chociaż dzisiaj niedziela, to i tak by w domu były, ale od jutra sześć tygodni dzieci mają wolne. <clears throat> Wiecie co? Na ostatnim, na ostatnim nagraniu powiedziałam Wam troszkę, jak mnie tam moje trzy D próbuje rękoma, nogami i wszystkimi możliwymi sposobami przytrzymać w starej rzeczywistości. Powiem Wam, że na jednym z kursów, chyba ostatnim, tak mi się wydaje, Leilani, ona powiedziała, może już Wam o tym wspominałam, może nie, ale tak sobie pomyślałam, że Wam powiem raz jeszcze, słuchajcie, bo ona wspominała o czymś takim, że jak uciekają nam te myśli i tak jesteśmy trochę zagubieni, tak, czasem, wiecie, porywają nas te emocje um, i po prostu w tych, w tych nerwach um, nie myślimy logicznie, tak, że, że, że nie powinniśmy dawać uwagi tam, a, a skupić się na swoich afirmacjach, ale <laughs> ona tam um, taki fajny, taki fajny, um, taką fajną metodę, taki fajny sposób podaje właśnie z takim pytaniem, czy to mi da milion, tak? Czyli to, w jaki sposób reaguję, myślę, opowiadam, rozmyślam, analizuję i tak dalej, czy to da mi milion, tak? No i teraz pytanie, słuchajcie, takie trochę, wiecie, no śmieszne, nie? Bo zależy, jakiego miliona chcecie. Jeżeli chodzi o milion złotych czy milion euro, no to wiadomo, że płakanie nad jakąś głupią sytuacją i, i rozkminianie jej w kółko i w kółko bez końca tego miliona raczej nie da, natomiast da milion <laughs> podobnych sytuacji, tak? Czyli w sumie obojętnie co robimy, dostajemy ten milion. Pytanie tylko w jakiej walucie, tak? Czyli mm, zastanówmy się, co nam da ta sytuacja. Ja po prostu bardzo często tak chwilowo zastanawiam się nad tym, czy to byłaby sytuacja z mojego życia idealnego. Czyli jeżeli, nie wiem, uważam, że wszyscy mnie kochają, wspierają, podziwiają, doceniają i robią dla mnie wszystko i mam idealne życie i tak dalej, to czy taka sytuacja, która teraz mnie zastała, która jest wynikiem tego, że to trzy D koniecznie chce mnie przytrzymać tutaj, gdzie jestem, czy ona by miała miejsce w tym moim nowym życiu? I nie, nie, nie miałaby tego miejsca. Nie chcę takiej sytuacji, tak? Więc robię to, co muszę, tak jak Wam ostatnio mówiłam, bo po prostu no, niektóre rzeczy trzeba w jakiś sposób popchnąć, poprowadzić, zamknąć, domknąć czy rozkręcić. Natomiast y, poza tym, poza tym, co muszę, poza tymi formalnościami, tak, Zastanawiam się nad tym moim idealnym życiem, tak? Czyli jeżeli nie jesteś w stanie afirmować, bo no nie wiem, nie wiem jak u Was, ale u mnie tak czasem jest, że próbuję afirmować i nie idzie, bo te myśli wszystkie tak się po prostu w głowę wbijają i tak krzyczą u mnie w głowie, że nie jestem w stanie afirmować, tak? Ale wtedy zastanawiam się z takiej pozycji tego mojego nowego życia, tak? Staram się odwrócić moją uwagę. Czyli nie wiem, poszłabym sobie teraz na rozluźnienie na przykład, tak? Na poprawienie humoru. Poszłabym sobie, nie wiem, kupić z dwie posiadłości na, na, na przykład, tak? Albo poszłabym do jakiegoś sklepu komuś coś tam pomóc i zrobić dobry uczynek. Czy no cokolwiek innego. Wsiadłabym w mojego tutaka, helikopter taki i nie wiem, frunęła gdzieś tam nad morze. Czyli to są takie śmieszne dosyć sytuacje, takie na pograniczu fantazji, ale odciągają mnie tak naprawdę od tej sytuacji, której nie chcę, tak? Której nie chcę w swoim życiu. Więc może przyda Wam się to i tak trochę pół, pół żartem, pół serio, ale w ten sposób przywrócicie albo odgonicie te myśli, które nie chcecie ze swojej głowy. To byłoby na tyle, co mi dzisiaj tak troszkę przyszło do głowy. Słuchajcie, weszłam w końcu, <laughs> w końcu weszłam na tor afirmowania z powrotem, na, na taki intensywny tor afirmowania, bo to, co do tej pory afirmuję, to takie o, <laughs> dobra, nie, roz, nie, roz, nie, roz, nie rozpaczajmy nad tym, ale to taka trochę mała porażka. Natomiast pomyślałam sobie, okej, wiecie, no tak, wcześniej to praca, to dzieci, to trzeba odebrać, to nie ma, to chorzy, to ja chora, to oni chorzy i to i tamto i to te sytuacje jeszcze, które gdzieś tam wyskoczyły, tak jak królik z kapelusza, <laughs> jak króliki z kapelusza. I cały czas coś, cały czas coś. No i teraz jest właśnie sytuacja, że te dzieci są w domu i tak na, na początek pomyślałam sobie, kurde, no nie fajnie, no bo znowu nie będę miała czasu na afirmowanie, ale tak w sumie to jednak fajnie, bo nie muszę wychodzić poza tym, że tam do pracy na króciutko. No i na wakacje tam, gdzie jedziemy. <clears throat> Ale tak ogólnie to, wiecie, dzieci mogą sobie do dziesiątej pospać, ja już od szóstej do dziesiątej mogę sobie poafirmować, co dzisiaj zresztą też zrobiłam, więc ma to też swoje plusy i chyba fajnie byłoby w każdej sytuacji um, szukać tych takich pozytywnych rozwiązań, tych takich, które działają na naszą korzyść, żeby się po prostu odpowiednio do tego nastawić, tak? Bo jeżeli wyszłabym z założenia, że teraz mam sześć tygodni przerąbane, w sensie, że na pewno nic z tego afirmowania nie, nie wyjdzie, to nawet bym się chyba za nie nie zabrała. Ale tutaj tak troszkę, tak jak mówię, mm, myślę sobie, że sześć tygodni teraz to jest taki odpowiedni czas, tym bardziej, że przez trzy tygodnie mąż jest w domu, także wcisnę mu te dzieci, niech się bawi. Zresztą zawsze mi bawi, no z nimi to już tak ciężko się bawić, bo to już siedem i trzynaście lat, ale pamiętam właśnie, jak chłopaki byli młodsi, to mój mąż zawsze może nie tyle co ubolewał, tak, ale o, no, że one mamy potrzebują te dzieci, kochanie, nie martw się, <laughs> przyjdzie czas, że się nimi zajmę, także teraz właśnie jest ten czas i myślę, że to jest też taki fajny czas, żeby docisnąć te afirmacje i, i faktycznie sprowadzić siebie tam, gdzie chcę być. Co jeszcze ciekawego? Ostatnio moja grupa moich dziewczyn, nie wszystkie, ale tam niektóre jeszcze mm, szukają, szukają, szukają i gdzieś tam wpadła jakaś niewiasta <laughs> na inną niewiastę, która właśnie prowadzi, prowadzi swój kanał na temat właśnie manifestacji, bardziej w kierunku miłości, seksu i tak dalej, ale ogólnie też pieniędzy. I no, zerknęłam, przyznam się bez bicia, chociaż nie zaglądam raczej, bo no wszystko już wiemy, słuchajcie, no wszystko już wiemy, tak? Wiemy, że to nasze myśli, tak się czujemy, reagujemy i tak dalej, że to kreuje nasze życie i że trzeba po prostu spiąć te pośladki i faktycznie zrobić to, co jest do zrobienia, mimo że wszystko wkoło nas od tego odciąga i nam nie pozwala tego robić, my na przekór musimy to zrobić, taka walka, wiecie, o przetrwanie, tak? Ale co, co smutnego, moja wizja, bo ogólnie to tak, coachem nie chcę być, absolutnie, tak? I nie chcę też ludzi uczyć, nie na takiej zasadzie. Natomiast chętnie z Wami się podzielę. Zresztą dzielę się, jak widzicie, moimi mniej lub bardziej <laughs> efektywnymi um, historiami i, i manifestacjami i afirmacjami, tak? Które gdzieś tam, ale co mnie cały czas denerwuje, też kiedyś Wam o tym mówiłam, że ci ludzie chcą za to pieniądze. Ja doszłam do wniosku, że jeżeli sobie zaafirmuję, wymanifestuję, że jestem miliarderką, tak? Multimiliarderką, bo już teraz idę po prostu po całości, już nie rozdrabniam się <laughs> na tysiące, miliony, tylko multimiliardy. To przecież... A tak sobie patrzę przez okno, bo tam ptaszek próbował sąsiadowi do domu wlecieć. Wracając. To przecież jak będę miała te miliardy, słuchajcie, a nie chcę tego robić zawodowo, ani nie chcę, żeby to mi nie wiadomo czasu ile zajmowało. Oczywiście mam tam swoje jakieś plany na to, żeby te pieniądze spożytkować, w jakiś sposób ludziom pomagać, tak? Gdzieś tam te pieniądze zainwestować. Ale jeżeli chodzi właśnie o, o sam fakt, o samą drogę, o same metody, jak do tego doszłam, od czego to się zaczęło, no to widzicie, tak? Bo nie kasuję, chociaż korci mnie czasem, żeby to wszystko wykasować w cholerę. Ale pomyślałam sobie nie. Nie, bo większość ludzi ma taką samą drogę. To są naprawdę pojedynczy albo bardzo mały procent, odsetek osób, które, z tych oczywiście, które, które świadomie afirmują, że one po prostu robią to od A do Z, że są konsekwentne, systematyczne i one mają te efekty, tak? Ja do nich jeszcze póki co nie należę, chociaż jest o wiele lepiej jak kiedyś, <laughs> ale do wszystkiego dojdziemy. I tak sobie pomyślałam, oglądałam właśnie tą dziewczynę To jest straszne, wiecie? Naprawdę uważam, że to jest straszne. Zastanawiam się, czy oni faktycznie na, na tych kursach tylko zarabiają na tym, że ludzie tak bardzo pragną tej zmiany, tak? I, i zobaczyć, że komuś się udało, to może zrobię to, co on, o to okej, to wyskrobię te pieniądze, zapłacę yy, i wezmę udział w kursie. Yy, straszne i smutne. I ja już kiedyś sobie tak postanowiłam. Pamiętam, jak Leila właśnie podniosła ceny za swoje kursy. No to w tej chwili są ogólnie prawie trzykrotnie droższe jak na początku, odkąd zaczynałam. I tak sobie myślę, że osoba, która, wiecie, szuka pomocy i, i gdzieś tam gubi się w tej, w tej całej wiedzy, w tej ścieżce i tak dalej, no i tak sobie myśli, idzie z tą taką, wiecie, nadzieją, nie? I gdzieś tam się zapożyczy, czegoś nie kupi. No też tak było w moim życiu bardzo często. To jest po prostu smutno, że ktoś, kto ma miliardy, miliony, przynajmniej tak twierdzi, zarabia na tych kursach milion, pół miliona, czy tam dwieście tysięcy, nie? Sporo kasy. No i tak się właśnie zastanawiam nad tym, czy to jest właśnie to źródło ich, ich dochodów, tego, że oni są bogaci, to właśnie, że mm, zarabiają na tym, że dobrze po prostu mówią, pokazują swoje życie i tak dalej. No i z takim rozczarowaniem popatrzyłam po prostu na, na te nagrania. Dużo nagrań ma takich, mm, takich darmowych, takich jak moje teraz tutaj na YouTube i nie tylko. Natomiast wiecie, temat wyzwań, prowadzenia jakiegoś coachingu, jakieś grupy płatne, jakieś kursy płatne, nie? To takie już dla mnie jest no trochę niesmaczne. Znaczy gryzie się z tym, nie? Że gryzie się z tym po prostu. Więc pomyślałam sobie, że nie, nie, jeżeli już, to nie musi to być systematyczne, nie, mu, nie musi być tak, że tysiące ludzi będzie się do mnie odzywać, biegać za mną i nie wiadomo co jeszcze. Natomiast y, moja cała droga, którą mam nadzieję, że śledzicie, <laughs> ona jest tutaj darmowa, tak? Dzielę się z Wami normalnie z takimi rzeczami, które spotykają chyba większość z, na, z nas, z Was, które czasem pomagają, a w większości przeszkadzają na tej ścieżce manifestacji, tak? I, i myślę, że szukamy wspólnie mm, jakichś takich, nie wiem, skutecznych może metod, tak? Żeby z tego wszystkiego wyjść. I myślę, że nie ma takiej jednej uniwersalnej metody dla każdego, tak? Zresztą sama po sobie widzę, że dużo sytuacji zdarza mi się i, i są napra- naprawdę różne, różne metody, które z tych sytuacji mnie mniej lub bardziej ratują czy wyciągają. Ogólnie na koniec sprowadza to się wszystko do jednego, co myślę, co czuję i co robię, tak? Chociaż niby to, co robię, nie ma w ogóle znaczenia.
Ale wiecie, robię to, bo jakieś sygnały do mózgu, <laughs> do mózgu wysłałam, tak, słuchajcie, no wysłałam jakieś sygnały, muszę iść tam, muszę napisać to, muszę się zastanowić, co napisać, nawet jeżeli o tym nie chcę myśleć i nie rozmyślam, tak, ale to są właśnie te takie mm, zachowania na co dzień, które generują tą naszą rzeczywistość. I można byłoby powiedzieć, że wszystko się skupia do tego, do właśnie do, do myślenia, tak, bo cokolwiek nie robimy, czy, czy zamierzamy zrobić, tak, czy jak reagujemy i tak dalej, to jest wszystko już kwestią tego, że wysłaliśmy jakieś impulsy do mózgu i on nas tam steruje, jeżeli chodzi o to, gdzie idziemy, co robimy i tak dalej, tak. Więc summa summarum, obojętnie, słuchajcie, jakich metod używamy, to one ogólnie sprawia, spra- sprowadzają się do tego, tak? Co myślę i, i w jaki sposób reaguję, jak to, że tak powiem, tam przetwarzam i tak dalej. Więc dzielę się z Wami różnymi rzeczami, które mniej lub bardziej mi tam pomagają, ale sama w zależności od sytuacji albo intuicyjnie przychodzą mi te rozwiązania, czy, czy, czy pomocne, czy koła ratunkowe, tak? Bo nie zawsze jedna metoda może się sprawdzić w każdej sytuacji, tak? Nie zawsze będę miała ochotę na przykład, nie wiem, iść pobiegać, potańczyć, pośpiewać, czy poafirmować, tak? Bo no, naprawdę czasem no, nie idzie, nie idzie poafirmować. Więc słuchajcie, dobra wiadomość dla Was, trzymajcie kciuki, <laughs> żeby mi się ta moja rzeczywistość już sko- skoczyło mi się tam, gdzie mam skoczy, skoczyć, tak? I na pewno będę się z Wami tym dalej dzielić, tak? No oczywiście tymi, tymi moimi posiadłościami na całym świecie, moimi podróżami, bo myślę, że poniekąd każdy to gdzieś na którymś etapie swojego manifestowania też by chciał. No bo ile można siedzieć w miejscu? Ja jestem strasznym domatorem, naprawdę, słuchajcie, jestem strasznym domatorem. Ja mogłabym tutaj cały czas, ogródek mi wystarczy, tak i tak dalej. Ale co właśnie ciekawego zauważyłam ostatnio, bardziej chyba przez mojego męża, <clears throat> bo telewizji to tam nie oglądam, ale on właśnie zaczął oglądać, on, on, mój mąż. <laughs> Ten, który takimi rzeczami w ogóle się nie zajmuje, ale to jest właśnie taka ścieżka manifestacji. Ogląda właśnie niemieckich milionerów, którzy gdzieś tam są jakimiś gwiazdami, tak? W sensie nie tam, że piosenkarze czy coś, ale ogólnie, że się gdzieś tam tak wykreowali i pokazują, jak wygląda ich życie, tak? Mają pieniędzy w bród z różnych powodów, no i tam gdzieś, wiecie, zwiedzają ten, ten świat i pokazują się normalnie, się, słuchajcie, pokazują ze swoimi wadami, i, i zaletami. I to takie fajne jest, bo jak to oglądam, to też widzę siebie, tak? Ja się z tym też dużo identyfikuję. Kiedyś tak nie było. Kiedyś, no ten to ma fajnie, a albo człowiek już taki zrezygnowany, nie chciał oglądać, bo to jakieś dziwne uczucia się w człowiekowi budziło, nie wiem, jakiś żal, może smutek, może zazdrość, tam różne, nie? Ale teraz tak oglądam i się z tym identyfikuję, mało tego, czasem jak oglądamy, to też tak komentujemy to pod naszym kątem, nie? A nie, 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 to nie dla nas i w ogóle, albo Boże, to tamto, siamto. Ale to tak w takiej perspektywie, słuchajcie, nie mm, zanurzenia się w tym bagienku trzy D, tak, i życia cudzym życiem, tylko właśnie z perspektywy tego dokonywania wyboru w naszym życiu, tak? Czy takiego wyboru byśmy dokonali, czy takiego zakupu byśmy dokonali, czy to nam się podoba tak naprawdę i tak dalej, nie? Więc to też w jakiś sposób um, trzyma nas nasze, naszej sceny końcowej, bo też tak sobie to wyobrażam, mimo że, tak jak mówię, jestem domatorką, ale okazało się, że jest tyle fajnych miejsc na świecie, gdzie można byłoby pojechać i wiecie, no sama ta podróż i tak dalej, Boże, tyle lecieć czy, czy jechać, nie, na to, żeby tam po tydzień posiedzieć. Po prostu pojechać i podelektować się. Jak będzie mi się podobało, podobało miesiąc, dwa miesiące, może i rok czasu, tak? Ode mnie to tylko zależy, tak, żebym ja się po prostu dobrze czuła. Więc doszłam do wniosku, że może faktycznie tak to będzie i będziecie widzieć to wszystko, że tu byłam, że tam byłam i to takie, no takie prawdziwe, jak, jak teraz, tak? Tu mi się nie podobało, tam mi się nie podobało, tu mi się podobało, tu, to uważam za super i tak dalej. Ale to też nie z taką intencją, żebyście później, żeby ci ludzie, mimo że tak, chciałabym być i, i jestem poniekąd doceniana, podziwiana i, i w ogóle i kochana, uwielbiana i tak dalej. Dlaczego nie? Ale nie na takiej zasadzie właśnie, żeby później te osoby koniecznie chciały jakieś kursy u mnie kupować czy coś. Czy jest to potrzebne? Chyba nie. Myślę, że to jest właśnie ta manipulacja trzy D. Ja już przestałam, że tak powiem, się trochę na tym skupiać, bo też często tak miałam, że afirmuję, afirmuję i no w pewnym momencie zaczynam zauważać, że nic się nie dzieje. No to może jeszcze coś poszukam, tak? Może kogoś innego, może ktoś powie coś innego, może, um, może użyje innych słów, może bardziej do mnie przemówi, może bardziej mnie zmotywuje i tak dalej, ale tak ostatecznie już można powiedzieć, że wszyscy ogólnie mówią o tym samym, tak? Bardziej lub mniej otwarcie, mniej lub bardziej zachęcają właśnie do swoich kursów, na których no, zarabiają te swoje <laughs> miliony, tysiące i miliardy być może, nie? Naszym poniekąd kosztem, tak? Bo tak jak czasem Leila mówi, że przestańcie oglądać teorię tysiąc razy, słuchać tych kursów, kupować dwadzieścia tysięcy kursów. Po prostu zacznijcie to robić. Zacznijcie to robić. I, i nieważne jaką metodą, tak? Czy to będzie Czy to będą medytacje, czy to będą wizualizacje, czy będziecie sobie, nie wiem, pisać, czy będziecie sobie gdzieś tam jakieś swoje rzeczy wyjaśniać, czy będziecie sobie robić jakieś książki życzeń, tablice marzeń i tak dalej. To kompletnie nie ma znaczenia, jakiej metody użyjecie, jaka będzie dla Was najlepsza, jaka, jaka spowoduje, że będziecie się trzymać tej swojej wizji, tak? I nie będziecie myśleć o pierdołach, o tym, czego nie chcecie. Każda będzie fajna i jak będzie długo, wystarczająco długo praktykowana, doprowadzi Was tam, dokąd chcecie pójść. Ok, kochani, dwadzieścia minut. Normalnie zaszalałam, ale fajnie. Fajnie mi się z Wami porozmawiało. E, także moje dzieci już przyszło tutaj do mnie. <laughs> Także e, usłyszymy się na pewno. Mm, może z Włoch, może nie, zobaczymy. I mam nadzieję, że już tylko w takim nastroju i no, licznik działa, kochani. Licznik działa, bo tak kontroluję, e, ile czasu poświęcam, poświęcam, spędzam <laughs> na, na myśleniu o tym, czego chcę doświadczyć w swoim życiu. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.